Łonie finansowane jest ze środków miasta stołecznego Warszawy w ramach projektu Ochotnicy Warszawscy. Czytana książka pochodzi z serwisu Wolne Lektury. Henryk Sienkiewicz, Janko, muzykant. Przyszło to na świat wątłe, słabe. Kumy, co się były zebrały przy tapczanie położnicy, kęciły głowami i nad matką i nad dzieckiem. Kowalka szymanowa, która była najmądrzejsza, poczęła chorą pocieszać. Ta i ta, powiadam to zapalę nad wami gromnicę i już że z was nic nie będzie, moja kumo. Już wam na tamten świat się wybierać i po dobrodzieja by posłać, żeby wam grzechy wasze odpuścił. Ba, powiada druga. A chłopaka to za trzeba ościć, on i dobrodzieja nie doczeka, a, powiada, błogo będzie, co choć i strzygą się nie ostanie. Tak mówiąc zapaliła gromnicę, a potem wziąwszy dziecko pokropiła je wodą, aż poczęło oczki mrużyć i rzekła jeszcze... Ja ciebie kszczę w imię ojca i syna i ducha świętego, i daję ci przyzwisko Jan. A teraz, że dusza chrześcijańska idź skądeś przyszła. Amen. Ale dusza chrześcijańska nie miała wcale ochoty iść skąd przyszła i opuszczać chuderlawego ciała. Owszem, poczęła wjeżdżać nogami tego ciała jak mogła i płakać chociaż tak słabo i żałośnie, że jak kumy mówiły, myślałby kto, kocię, nie kocię, albo co. Posłano po księdza. Przyjechał, zrobił swoje, odjechał. choraj zrobiło się lepiej. W tydzień baba wyszła do roboty. Chłopak ledwo zipiał, ale zipiał. Aż w czwartym roku okukała kółka na wiosnę chorobę, więc się poprawił i w jakim takim zdrowiu doszedł do dziesiątego roku życia. Chudy był zawsze i opalony z brzuchem wydętym, a za podłymi policzkami. Czupynę miał konopną. Białą prawie i spadającą na jasne, wytrzeszczone oczy, patrzące na świat, jakby w jakąś niezmierną dalekość wpatrzone. W zimie siadywał za piecem i popłakiwał cicho z zimna, a czasem i z głodu, gdy matula nie mieli co włożyć ani do pieca, ani do garnka. Zatem chodził w koszulinie przepasanej krajaką i słomionym kapelusiem, spod którego obdartej kani spoglądał, zadzierając jak tak głowę do góry. Matka, biedna komornica, żyjąca z dnia na dzień niby jest kółka pod cudzą strzechą. Może go tam i kochała po swojemu, ale biła dość często i zwykle nazywała odmięcem. W ósmym roku chodził już jako podrzutka za bydłem, lub gdy w chałupie nie było co jeść, za bydłukami do boru, żeby go tam kiedy wilk nie zjedł miłowanie Boże. Był to chłopak niewzgonięty bardzo i, jak wiejskie dzieciaki, przy rozmowie z ludźmi palec składający. Do gęby. Nie obiecywali sobie nawet ludzie, że wychowa się, a jeszcze mniej, żeby matka mogła doczekać się z niego pociechy, bo i do roboty był lada co. Nie wiadomo skąd się to takie uległo, ale jedną rzecz był tylko łapczywy to jest granie. Wszędzie też je słyszał, a jak tylko trochę podrósł, tak już o niczym innym nie myślał. Pójdzie bywało do boru za bydłem albo za dwojakami na jagody. To już się wróci bez jagód i mówiąc szepleniąc. Matulu, tak ci coś w boru grlało. Oj, oj, a matka na to. Zagram ci, ja zagram, nie bój się. Jakoś czasem sprawiała mu wrzewią w muzykę. Chłopak krzyczał, obiecywał, że już nie będzie. A taki myślał, że tam coś w boru grało. Co? A Al, bo on wiedział? Soki, buki, brzezina, wilgi, wszystko co grało, cały bór i basata. Echo też. W polu grało mu bylica, w sadku pod chałupą ćwierkotały wróble, aż się wiśnie trzęsły. Wieczorem słuchiwał wszystkich głosów, jakie są na wsi i pewno myślał sobie, że cała wieś gra. Jakoś jak posłali go do roboty, żeby gnój rozrzucał, to mu nawet wiader grał w widłach. Zobaczył go tak raz karbowe stojącego z rozrzuconą czupryną i słuchającego wiatru w drewnianych widłach. Zobaczył i odpasawszy rzemeka dał mu dobrą pamiątkę. Ale na co się to zdało? Ludzie nazwali go Janko Muzykant. Wiosną uciekał z domu kręcić fujarki wedle strugi. Nocami, gdy zaby zaczynały rechotać, derkacze na mąkach derkotać, mąki po burczyć, gdy koguty piały po zapłociach, to on... Spać nie mógł, tylko słuchał i Bóg go jeden wie, jakie on i w tym nawet granie słyszał. Do kościoła matka nie mogła go brać, bo jak bywało, zachuczą organy lub zaśpiewają słodkim głosem, to dziecku oczy tak mgłą zachodzą, jakby nie z tego świata patrzyły. Stójka, co chodził nocą po wsi i aby nie zasnąć liczył gwiazdy na niebie lub rozmawiał pod sił z psami. Widział nieraz białą koszulę Janka, przemykającą się w ciemności ku karczmie. Ale przecież chłopak nie do karczmy chodził, tylko pod karczm. Tam przyczajwczy się pod murem słuchał. Ludzie nańcowali obertasa, czasem parobek pokrzykiwał. Ucha! Słychać było tu panie butów. To był, to znów głos dziewczyn. Czegoż? Skrzypki śpiewały cicho, będzie miedli, będzie pili, będziewa się weselili. A Bastela grubym głosem wtórowała z powagą. Jak Bóg dał, jak Bóg dał. Okna jarzyły się światłem, a każda belka w kaczmie zdawała się drgać, śpiewać i grać także, a Janko słuchał. Co by on za to dał, gdyby mógł mieć takie skrzypki grające cienko? Będziem jedli, Będziem pili, będzie was się weselili. Takie do śpiewające. Ba, ale skąd ich dostać? Gdzie takie robią, żeby mu przynajmniej pozwolili raz w rękę wziąć coś takiego? Gdzie tam? Wolno mu tylko było słuchać? To też i słuchał zwykle dopóty, dopóki głos stójki nie ozwał się za nim z ciemności. Nie pójdziesz, że ty do domu utarpięcia? Więc wówczas zmykał na swoich bosych nogach do domu, a za nim biegł w ciemnościach głos skrzypiec Będziem jedli, będziemy pili, będziemy się weselili. I poważny głos wastali jak Bóg dał, jak Bóg dał, jak Bóg dał. Gdyby tylko słyszeć skrzypki, czy na drożynkach, czy na weselu jakim, to już dla niego było wielkie święto. Właził potem za piec. I nic nie mówił po całych dniach, spoglądając jak kot błyszczącymi oczyma nad się z ciemności. Potem zrobił sobie sam skrzypki z gontam i włosienia końskiego, ale nie chciały grać tak pięknie, jak tamte w karczmie. Wrzęczały cicho, bardzo cichutko, właśnie jak muszki albo komary. Grał jednak na nich od rana do wieczora, choć tyle za to. Odbierał sztur hańców, że w końcu wyglądał jak obite jabłko niedojrzałe. Ale taka to już była jego natura. Dzieciaczyna chudł coraz bardziej brzuch, tylko mu zawsze mia, miał duży, czółno coraz gęstszą, i oczy coraz szerzej otwarte. Choć najczęściej zami zalane, ale policzki piersi wpadały mu coraz głębiej i głębiej. Wcale nie był jak inne dzieci. Był raczej. Jak jego skrzypki z gąta, które zaledwie brzęczały. Na przednówku przy tym przymierzał głodem, bo żył najczęściej surową marfią i także chęcią posiadania skrzypek. Ale ta chęć nie wyszła mu na dobre. We dworze miał skrzypiec lokaj i grywał czasem na nich szarą godziną, aby podobać pannie służącej. Janko czasem podczołgiwał się między łopuchami, aż pod otwarte drzwi kredensu, żeby im się przypatrzeć. Wisiały właśnie na ścianie naprzeciw drzwi, więc tam chłopak duszę swoją całą wysyłał ku nim przez oczy, bo mu się zdawało, że to niedostępna jakaś dla nich świętość, której nie godzię tknąć, że to jakieś najdroższe ukochanie, a jednak pożądał ich. Chciałby przynajmniej raz mieć je w ręku, przynajmniej przypatrzeć się bliżej. Biedne małe chłopskie serce drżało na myśl ze szczęścia. Pewnej nocy nikogo nie było w kredensie. Państwo od dawna siedzieli za granicą, dom stał pustkami, więc lokaj przesiadywał na drugiej stronie u panny pokojowej. Janko, przyczajony w łopuchach, patrzył już od dawna przez otwarte, szerokie drzwi na cel wszystkich swych pożądań. Księżyc właśnie na niebie był pełny i wchodził ukośnie przez okno kredensu, odbijając je w kształcie wielkiego, jasnego kwadratu na przeciwległej ścianie. Ale ten kwadrat zwijał się powoli do skrzypiec i w końcu oświetlił je zupełnie. Wówczas w ciemnej głębi wydawało się, jakby od nich biła światłość srebrna. Szczególnie w bukłę zgięcia oświecone były tak mocno, że Janek ledwie mógł patrzeć na nie. W onym blasku widać było wszystko doskonale. Wcięte boki, struny i zagiętą rączkę. Kółeczki przy niej świeciły jak robaczki świętojańskie, a wzdłuż wieszał się smyczek na kształt srebrnego pręta. Ach, wszystko to było śliczne i prawie czarodziejskie. Janek też patrzył coraz chciwiej. Przykucnięty w łopuchach z łokciami opartymi o chude kolana, z otwartymi ustami patrzył i patrzył. To trach zatrzymał go na miejscu. To jakaś nieprzezwyciężona chęć pchała go naprzód. Czary to jakie, czy co? Ale te skrzypce w jasności czasem zdawały się przybliżać, jakoby płynąc ku dziecku. Chwilami przygasały, aby znowu rozpromienić się jeszcze bardziej. Czary, wyraźny czary. Tymczasem wiatr powiał. Zaszumiały cicho drzewa, załopotały łopuchy. A Janek Jakoby wyraźnie usłyszał: Idź, Janku, w kredensie nie ma nikogo. Idź, Janku. Noc była widna, jasna. W ogrodzie dworskim nad stawem słowik zaczął śpiewać i pogwizdywać cicho to głośniej. Idź, pójdź, weź. Lelek poczciwy cichym lotem zakręcił się koło głowy dziecka i zawołał: Janku, nie, nie. Ale Lelek odleciał. A słowik został i łopuchy coraz wyraźniej mruczały: Tam nikogo nie ma. Skrzypce rozpromieniły się znowu. Biedny, mały, skulony kształt zwolna i ostrożnie posunął się naprzód, a tymczasem słowik cichuteńko pogwizdywał: Idź, pójdź, weź! Była koszula migotała coraz bliżej drzwi kredensowych. Już nie okrywają jej czarne łopuche. Na progu kredensowym słychać. Szybki oddech chorych piersi dziecka. Chwila jeszcze, biała koszulina znikła, już tylko jedna bosanuszka wystaje za progiem. Na próżno, Lelku, przelatujesz jeszcze raz i wołasz, nie, nie, Janek już w kredensie. Zarzechotały zaraz ogromne żaby w stawie ogrodowym, jakby przestraszone, ale potem ucichły. Słowik przestał pogwizdywać, łupuchy szemrać. Tymczasem Janek czołgał się cicho i ostrożnie, ale zaraz go strach ogarnął. Łupuchar czuł się jakby u siebie, jak dzikie zwierzątko w zaroślach, a teraz był jak dzikie zwierzątko w pułapce. Ruchy jego stały się nagłe, oddech krótki i świszczący, przytem ogarnęła go ciemność. Cicha letnia błyskawica przeleciawszy między wschodem i zachodem oświeciła raz jeszcze wnętrze kredensu i Janka na czworakach przed skrzypcami z głową zadartą do góry. Ale błyskawica zgasła, księżyc przesłoniła chmurka i nic już nie było widać ani słychać. Po chwili dopiero z ciemności wyszedł dźwięk cichutki i płaczliwy. Jakby ktoś nieostrożnie strun dotknął i nagle... Gruby, jakiś zespany głos wychodzący z kąta kredensu spytał gniewliwie, kto tam? Janek zatawił wdech w piersiach, ale gruby głos spytał powtórnie, kto tam? Zapałka zaczęła migotać po ścianie, zrobiło się widno, a potem ech, Boże, słychać klątwy uderzenia, płacz dziecka, wołanie. O dala Boga. Szczekanie psów, bieganie świateł po szybach, hałas w całym dworze. Na drugi dzień biedny Janek stał już przed sądem u wójta. Mieliś go tam sądzić jako złodzieja? Pewno. Popatrzyli na niego wójt i ławnicy. Jak stał przed nimi z palcem w gębie, z wytrzeszczonymi, zalękłymi oczyma. Mały, chudy, zamorsany, obity, niewiedzący. Gdzie jest i czego od niego chcą? Jakże tu sądzić taką biedę, co ma dziesięć i ledwo na nogach stoi. Do więzienia ją posłać czy jak? Trzebaż przy tym mieć trochę miłosierdzia nad dziećmi? Niech go tam weźmie stójka, niech mu da rózgą, żeby na drugi raz nie kradł. I, I cała rzecz. Bo na pewno zawołali stacha, co był stójką. Weź go tam i daj mu na pamiątkę. Stach kiwnął swoją głupowatą, zwierzącą głową wziął Janka pod pachę jakby jakiego kociaka i wyniósł ku stodółce. Dziecko czy nie rozrozumiało, o co chodzi? Czy się zlękło? Dość, że nie ozwało się ni słowem, patrzyło tylko jak patrzył ptak. Albo on wie, co z nim zrobią? Dopiero jak go stach w stodole wziął garścią, rozciągnął na ziemię i podgiąwszy koszulinę, machnął od ucha, dopiero się Janek krzyknął – matulu! I co go z rozgął, to on – matulu, matulu! Ale coraz ciszej, słabiej, aż za się razem ucichło dziecko – i nie wołało już matuli. Biedne potrzeskane skrzypki. Ej, głupi, zły stachu, któż tak dzieci bije? Toż to małe i słabe i zawsze było ledwie żywe. Przyszła matka, zabrała chłopaka, ale musiała go zanieść do domu. Na drugi dzień nie wstał Janek, a trzeciego wieczorem konał już sobie spokojnie na tapczanie pod zagrzanym kliminkiem. Jaskółki świergotały w czereśni, co rosła pod przyzbą. Promień słońca wychodził przez szybę i oblewał jasnością złotą, rozczochaną główkę dziecka i twarz, w której nie zostało kropli krwi. Ów pewnie był niby gościńcem, po którym mała dusza chłopczyka miała odejść. Dobrze, że w choć chwilę śmierci odchodziła szeroką słoneczną drogą. Poza życia szła pora poprawdzie ciernistą. Tymczasem wychudłe piersi poruszały jeszcze oddechem a twarz dziecka była jakby zasłuchana w te odgłosy wiejskie, które wychodziły przez otwarte okno. Był to wieczór, więc dziewczęta, wracające od siana, śpiewały: Oj, na zielonej, na runi! Od strugi dochodziło granie fujarek. Janek, wsłuchiwał się ostatni raz, jak wieś gra. A na klimiku przy nim leżały jego skrzypki z gąta. Nagle twarz umierającego dziecka rozjaśniła się, a z bielających warg, wyszedł w szept. — Matulu? — Co, synku? — ozwała się matka, którą dosiły łzy. — Matulu, pan Bóg mi da w niebie prawdziwe skrzypki? — Tak. — Da ci, synku, da! — odrzekła matka. Ale nie mogła dłużej mówić, bo nagle z jej twardej piersi buchnęła wzbierająca żałość, więc jęknąwszy tylko — O Jezu, Jezu! — padła twarz na skrzynię i zaczęła ryczeć, jakby straciła rozum. Albo jak człowiek, co widzi, że od śmierci nie wydrze swego kochania. Jakoś nie wydarła go, bo gdy, podniósł się znowu, spojrzała na dziecko, oczy małego grejka były otwarte, wprawdzie, ale nieruchome. Twarz zaś bardzo poważna, mroczna i stężała. Pomień słoneczny odszedł także. Pokój cianku! Nazajutrz powrócili państwo do dworu Włoch wraz z panną i kawalerem. Co się o nią starał? Kawaler mówił Quel beu paus Que la Italie. I co to za lud artystów? On est Herux de Harher La base del talentes Et de el Prostroger Dodała panna Nad Jankiem szumiały brzozy